Jesteśmy w Rumunii, w Timisoarze. Come on, come on, come on, come on, come on. I just only record. Już wkroczyliśmy do tego pięknego miasta i będę pokazywał, co tutaj można zobaczyć. Odwracając się, widzimy od razu katedrę. Jak się nazywała ta katedra?
Metropolitana.
Metropolitana. Uczyłem się, ale i tak nie zapamiętałem. Timisoara zachowała atmosferę habsburskiego miasta, głównie dzięki zabytkom z tamtego okresu. Cała drużyna piłkarska pozuje sobie do zdjęcia. To jest główny plac w Timisoarze. I widzimy tutaj park. Idziemy dalej do centrum. Policja rumuńska chodzi, patroluje, czy jest spokój. Tutaj widzimy bardzo ładną fontannę. I zauważyłem też pozostałości jeszcze z panowania rzymskiego, czyli widzimy znany symbol. Drugą nazwę, którą wyczytałem, widząc ten kościół, to jest Sobór Trzech Świętych Hierarchów. Tak wygląda główny plac w Timisoarze, w centrum. I wchodzimy w taką klimatyczną uliczkę, że widzimy parasole powiewają. Bardzo ładnie zrobione. Jak na Rumunię super. Kolejna grupa przyjechała zwiedzać Timisoarę. Jesteśmy tutaj na kolejnym placu. W centrum jest bardzo dużo placów. Tutaj widzimy takie złote strzały powbijane w tego człowieka. Za bardzo nie mogłem znaleźć informacji, co ten monument tutaj oznacza, ale plac jest bardzo ładny. I jak na środę południe, to jest naprawdę sporo Rumunów. Taka ciekawostka, którą dowiedziałem się dzisiaj na śniadaniu. W Rumunii, w Timisoarze, powstały pierwsze tramwaje na świecie i one są i działają do tej pory, bym powiedział. Fajne takie kolorowe, aż chce się wsiąść. I jeszcze druga ciekawostka to jest taka, że w Rumunii, właśnie tutaj w Timisoarze, powstały pierwsze latarnie, pierwsze oświetlenie miasta. Od razu stwierdziłem, że no, skoro był tutaj hrabia Dracula, to dlatego zrobili oświetlenie, żeby już się chyba nikt nie bał. Proszę, tutaj dwie turystki sobie robią zdjęcie pod bardzo ładnym pomnikiem. No i klimat jak w Rumunii widać.
Takie ładne pomniki są w niektórych miejscach w centrum miasta. I z jednego placu w sumie się przechodzi na drugi plac. Kolejne kościoły prawosławne, katolickie. Kolejne monumenty, które tutaj stoją. I widzimy kościół naprzeciwko kościołu. Kolejna bardzo klimatyczna budowla, niczym rodem z opowieści Drakuli. No, takich budowli nie ma w Polsce. No, placyki są bardzo ładne. Jednak ma urok to miasteczko, które nazywane kiedyś był Małym Wiedniem. Tutaj chyba szkoła, tyle młodzieży wyszło. Nie, kościół. Tutaj widzimy pozostałości po oblężeniach, które to miasto przeżywało w XV-XVI wieku przez Turków, przez Austriaków, przez inne państwa. A tam dalej widzimy ładne rondo, fontanna. I tak ta cała Rumunia wygląda w Timisoarze. Tutaj też dzieci przyjechały na wycieczkę zobaczyć jeszcze ruiny murów.
Așa e tineretul Bine, nu se mai necăjește, că mi-a și spus mama de multe ori.
Tutaj widzimy pozostałości po murach obronnych, które były, już pierwsza wzmianka była od XIV-XV wieku. Jestem w parku i oglądam rumuński zegar. Jeszcze takiego nie widziałem. O, tutaj siedzi pani Rumunka. Klasyczny przykład. No i tak tutaj w Timisoarze ludzie sobie żyją. Jest starodawny tramwaj. Jest nawet drugi, już mniej starodawny, abym powiedział nowoczesny tramwaj. I co tutaj widzimy? Kolejny bardzo ładny pomnik, który przedstawia, to jest chyba niby koń jakiś trochę upośledzony. I włócznia. Włócznia też jest tutaj symbolem w Rumunii, bo od włóczni zginął hrabia Dracula. Vlad Dracula został przebity włócznią i może dlatego to jest ten symbol. Kolejna z klimatycznych uliczek. I muszę przyznać szczerze, że bardzo sympatycznie tutaj jest W Timisoarze. Szczerze powiem, nie spodziewałem się. Na pierwszy rzut oka, jak wjeżdżaliśmy, trochę było obskurnie jak w Łodzi, ale przemieszczając się tymi uliczkami w centrum, to naprawdę można stwierdzić, że jest bardzo ładnie. I tutaj jakiś pomnik ażurowy. No także jeszcze przez telefon rozmawia. Brakujące części ciała ma, ale nie gada przez telefon. A to chyba wszyscy tak mają. Dziewczyny, podoba wam się w Timisoarze?
Bardzo. Polecam na wakacje.
Na wakacje na jeden dzień. Widzimy Instytut Politechniki, biblioteka. Też budynek bardzo stary, ale zauważyłem, że ładnie są te domki wykonane, te wszystkie budowle. Nadgryzione przez ząb czasu, ale takie mi się podobają najbardziej. Rumunia, czyli stolica daczek. Tutaj widzimy daczkę 1300 model. Mam sentyment do tego samochodu, bo rodzice takim samochodem jeździli. Jak się pobrali, to im rodzice kupili. Dlatego miło mi się takie samochody ogląda. I inne daczki. Tutaj już mamy nowszą, też niebieską. No do porównania tutaj też jest daczka. Jak to cała Rumunia, same daczki. Jeden z kościołów, kolejny zresztą, już chyba 10., który tutaj widzimy w tej Timisoarze. I można podziwiać bardzo ładne budowle. Blisko centrum jest bardzo ładny park. Widzimy fontanny, pomnik upamiętniający. Wydaje mi się, że to jest żołnierz, trzyma flagę. Zobaczymy, co będzie napisane. No chyba jest po rumuńsku. Tu jest kolejna fontanna. Tam widać ten pomnik, a tutaj postacie, sylwetki osób, które przyczyniły się do rozwoju tego państwa i dlatego ich sylwetki są tutaj upamiętnieniem. Bardzo dużo tych pomników, jak widzimy, tutaj jest jakiś pan Pamfil. Widzimy, że umarł w 94 roku. Edward. No i takie są tutaj tabliczki z upamiętniające te osoby. Tutaj też pan umarł w 2008 roku.
No i bardzo dużo jest tych postaci. Ten 99. Park naprawdę super. Rumuńska flaga powiewa. I co tu można oglądać? Kolejny bardzo ładny kościółek, których tutaj naprawdę jest dużo. Praktycznie jeden przy drugim. Nie wiem, czy oni się tak modlą, czy tak dużo wiernych jest, czy po prostu taki mieli rozmach.